Pokażę wam, jak wygląda załadunek. Załadunek od tyłu, ale na wyłamanym zestawie. O co w tym chodzi? Chodzi o to, by wyłamać auto tak, żeby można było otworzyć drzwi w samochodzie. Mam pół auta. Widzicie, że to jest szmata u góry. Cena, są pasy, zabudowa. Co dalej? A, i tu jest przyczepa. No, jest przyczepka, tu jest auto wyłamane już. No nie, gdzie wózkowego wjebało. Myślałem, że do 15 stąd wyjadę, ale wątpię w to. Się wózkowy zajął tym, co nie trzeba. Jakiś zakład. No, ładujemy to do Niemiec. Jakaś folia, znaczy to jest jakaś niby do materacy, gąbka. To dokładnie nie wiem, jeszcze nie patrzyłem, co to jest nawet. W takich rolkach on to wózkiem przywozi. Ale coś się kurwa nie biorą, niby do 15 tu robią, ale chyba duże jednak. Jedzie wózkowy. No i takie dwie rolki wrzucę. Ale tak leżą, później sobie je układa te rolki. Tak żeby stały, nie wiem, ile ich będzie ładował. Tutaj Czech przyjechał też, nie wiem na co. No i takie auto, no, uwalone trochę, potrzaskane, nie przeze mnie, przez mojego zmiennika trzaśnięte jest tutaj. Ej. Tak to jest, jak się jeździ we dwójkę. No ale chuj, no. Jakoś ta robota idzie, całe szczęście. No. Idzie i jest dobrze. Załadujemy, jedziemy na Hanower zostawić auto. I do domu jedziemy.
Wózkowy ostro zapierdala. Niech robi. Niech robi wózkowy. Żeby nie było. Arbeit na młotkach. Na młotkach wszystko elegancko. Tak ma być. Chujowy ładunek, bo taki musi układać. Przypomina mi się, jak folię za Brisa się ładowało, to podobna zasada była, że się ładowało od tyłu tą folię. To jeszcze tym DAF-em LF-em śmiesznym jeździłem małym. Man to man. Jak na te małe kabiny, jak na te 12-tonowe auta, to wyciągnęli z tego najwięcej, co mogli tak naprawdę i no i im wyszło, no. Wszystko. No. To jest manual. Ośmiobiegowiec. No łap ostrość. Nie łapie ostrości. 8 biegów. 4, 8. Bez półbiegów, bo to jest 250 koni tylko. Śmieci, bańka. Takie najpotrzebniejsze rzeczy. No i co? No to tyle. Załadunek wam pokazałem, jak wygląda wózkowy. Cały czas ładuję. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie to pójdzie, bo jak wiecie, o północy zaczyna się zakaz na Niemczech, a muszę dojechać przynajmniej do Garbsena, ewentualnie do Lehrte i zostawić samochód. No. No i to by było na tyle. Później może coś jeszcze nagram.